Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie następny fajny patent na ciasto francuskie lub też patent z ciastem francuskim, na który gorąco zapraszam. Ale zanim to zrobimy, nowych widzów proszę o subskrypcję, proszę o komentarz i jedziemy z tym przepisem. Przepis jest prosty, tak jak mówiłem, bardziej jest to patent na wykorzystanie ciasta francuskiego, jak sam jakiś konkretny przepis. Potrzebujemy ciasto francuskie. I tak, ja tutaj mam ser, mozzarella. Tak naprawdę to kupiłem tylko te ciasto i mozzarellę, resztę to po prostu co znalazłem w lodówce. I tak do tego raczej bym proponował podejść. Po prostu sprzątamy lodówkę z tego, co już powinno z niej powoli wyjechać. Układamy brzegi. Ok, wyrównujemy. I teraz rolujemy. Rolujemy, tak bardziej zawijamy. W bardzo prosty sposób. To ciasto tutaj doklejamy do tego na dole. To samo z drugiej strony. Ok. Teraz zawijamy końce. Nie mylić tego oczywiście z chaczapuri, bo to nie to ciasto. To po prostu jest patent na ciasto francuskie i tyle w temacie. Dobra. A teraz tak. Mam jeszcze tą mozzarellę. Tutaj trochę na dno. Miałem troszeczkę jeszcze sera cheddar w lodówce w plastrach. Pociąłem go sobie. Też go tutaj troszeczkę jeszcze dam. Chcę wykorzystać po prostu to, co mam jeszcze też w lodówce, co mi tam zalega, co już by trzeba było po prostu wykorzystać. Miałem jedną kiełbaskę śląską, pociąłem na takie o drobne płatki. Też tutaj dodam.
Ok. Tutaj mam jedno żółtko, rozkłóciłem z mlekiem, żeby się lepiej smarowało. Samo żółtko byłoby dość sztywne, z mlekiem zawsze to jest fajniej. Fajnie się to rozsmarowuje. Ok. No i oczywiście na sam koniec mam jajka. Ok. I teraz biorę takie naczynie. Moje trochę widzę krótkie, ale to nic. Jakoś sobie poradzimy. Przekładam. No. Mogło być troszeczkę dłuższe, ale tak to będzie wyglądało. Jeżeli macie dużą całą blachę w piekarniku, wkładacie to i będzie na pewno idealnie. Ja te naczynie nie mam zbyt duże, więc jest właśnie tak. Ale to nic. No co, na górę jeszcze może troszeczkę sera gdzieniegdzie. Tego sera cheddar. On bardzo fajnie smakuje. Nie możemy też zapomnieć, żeby to sobie ładnie posolić. Piekarnik rozgrzany na 200 stopni z termoobiegiem. Dół i termoobieg 200 stopni. Ja myślę jakieś 15-20 minut. No i tak wygląda moje ciasto francuskie. Taki mój sposób na to ciasto francuskie. No, wygląda jak chaczapuri, ale to naprawdę nie jest chaczapuri. Zresztą jak widzieliście. No i można to sobie spokojnie odłamać. Zobaczcie, serowe, fajne. I zaraz spróbujemy sobie. Była. Dużo sera, zobaczcie. I z tym żółtkiem. Jeszcze gorące, ale kurczę, fajna sprawa. Trzymałem to 25 minut, nie 20 i może troszeczkę te żółtka przyciągnąłem, ale myślę, że nie są najgorsze. Zobaczcie. Ja Was serdecznie zapraszam na moje przepisy. Skomentujcie, zobaczcie, zróbcie sobie, to są proste rzeczy, ale czasami w fajnych nowych odsłonach. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia.